Dzień dobry. Witam Was w nowym, szybkim projekcie, który zrodził się właśnie dzisiaj. Zanim o tym, co widzicie na ekranie, to zapraszam Was tutaj do mojej torby zakupowej. Byłam dzisiaj w kwiaciarni po kwiata, ale <laughs> kwiat to, wiecie, mały, mały pikuś. Zobaczyłam, że są, znaczy kwiat nieważny, nie, nie o kwiecie chcę mówić. Zobaczyłam, że są takie herbatki. Dzisiaj jest trzydziestego listopada, Andrzejki, ale już dzisiaj pomyślałam o prezentach świątecznych. Ja nie mówię tutaj o takich prezentach, wiecie, jakichś kosztownych i tak dalej, ale o takich drobnych upominkach, które dajemy sobie, chciałam powiedzieć z koleżankami, ale jedna dziewczyna to jest koleżanka, a druga to jest moja siostra. A jak się spotkamy we trzy, to chciałabym, żeby dostały w miarę podobne upominki. Wiecie, to nie będzie taki prezent, prezent, tylko to będą drobiazgi. I właśnie jeden z drobiazgów to będzie, no jak zobaczyłam tą herbatę, która się nazywa Szarlotka Elżuni, no to przecież musiałam kupić tą herbatę dla Elżuni. Także to mamy jedną rzecz. Herbata jagodowa. Wzięłam ją, bo podobno jest bardzo dobra i szybko schodzi. U mojej siostry kiedyś była herbata jagodowa, ale taka ze sklepu, a nie taka na wagę, więc pewnie ona dostanie tą jagodową, chociaż jeszcze zobaczę. I jeszcze wzięłam herbatę Magię Świąt. Ta będzie dla mnie, chociaż nie wiem która, albo, albo tą jagodową, jagodową sobie zostawię, albo Magię Świąt. No, Szarlotka Elżuni to już jest y, przesądzone. No i od tego się zaczęło, nie? Że y, do paczki będzie herbatka jakaś taka, y, nie wiem, świąteczna, zimowa. No w ten taki chłodny czas y, fajnie się napić gorącej herbatki. Albo z pomarańczą, albo z cytryną i z imbirem, z miodem, więc wszystkie te herbatki ja, ja bardzo lubię właśnie w okresie świątecznym zaparzyć sobie, w świątecznym, zimowym zaparzyć sobie w dzbanek, no tak celebrować ten moment. No i pomyślałam, że fajnie byłoby jakiś taki dodatek, wiecie, własnoręcznie zrobiony, czyli u mnie to haft. No i przeszukałam sobie takich mini prac i wybór padł na te babeczki. Możemy zrobić tutaj plebiscyt. U mnie chyba często są plebiscyty. Możecie zabrać głos, na którą babeczkę głosujecie, która się Wam najbardziej podoba. Babeczka numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć czy sześć.
Ja początkowo wybrałam babeczkę numer dwa i babeczkę numer cztery. Tak, tak, takie mm, ponazywałam, takie liczby im przypisałam. Ale po czasie stwierdziłam, że nadal mi się one podobają, ale że zamiast tej wyszyję babeczkę numer jeden, gdyż wydaje mi się ona prostsza. Tą czapkę będzie łatwiej wyszyć niż tutaj te bombeczki i Mikołaja i reniferka. Jak się możecie spodziewać, na takich drobiazgach oczywiście jest dużo backstitchu, także myślę, że ta pójdzie mi szybciej, a ta zostaje. Ten wybór zostaje. Zrobię zbliżenie. A jeszcze zobaczmy tą choinkę. No, całego tego Mikołajka trzeba by było obtoczyć, prezencik. No, wydaje mi się, że ten... Słuchajcie, <laughs> zresztą nic straconego w przyszłym roku. Mogę, mogę zrobić dziewczynom do kompletu te babeczki. Albo może zupełnie coś innego. Dobra, żyjmy chwilą teraźniejszą. Decyduję się na tę i na tę. Coś jeszcze chciałam. Aha, no jak będę im wręczać te prezenty, to powiem, że dla moich babeczek świąteczne, słodkie babeczki. Okej. I teraz tak, ja już się, słuchajcie, zabieram do roboty. Zobaczcie, tutaj mam mój Excel z mulinkami, które posiadam, no bo oczywiście już zaraz chcę wyszywać, nie? Aha, i nie wiem jeszcze, jak to wykończę. Przygotowałam sobie kanwę plastikową i albo będzie to magnes, albo będzie to... Kocie włosy są wszędzie. Albo będzie to magnes, albo będzie to zawieszka na choinkę. Ale na pewno właśnie na plastiku. Na plastiku jeszcze nigdy nie wyszywałam. Jeszcze nigdy nie wyszywałam backstitcha. Ciekawa jestem, jak to będzie mi szło i czy tu nie będzie za ciasno. To muszę wypróć, bo kto pamięta, kto był już ze mną na kanale, jak wyszywałam tą dziewczynkę Nadzieję. Jak ją później wystawiłam na aukcję, to przez jakiś czas nie było zainteresowania. Stwierdziłam, że może niepotrzebnie zrobiłam taki duży obraz na sprzedaż, bo jest to spory wydatek i na pewno ludzie chętniej by kupili coś, co nie kosztuje wiele. I tak sobie pomyślałam, że mogłabym, tak jak kiedyś wyszyłam zakładkę ze wzorem ukraińskim, To trzy razy powtarzał się taki segmencik i myślałam o tym, żeby taki kwadracik z tej zakładki wyszyć i też zrobić z tego magnes. Ale potem już mi przeszła ta chęć, więc to wypruję. Mi się obraz zmienił. Wróćmy do... A ja już w ogóle chyba zamknęłam to? Nie, są te babeczki. Wróćmy do babeczek. No i słuchajcie, tak, materiał mam i chciałam się, materiał plastik, bazę, na której będę wyszywać. Chciałam zobaczyć, czy mogę zacząć już, czy mam wszystkie numery. Tutaj sobie porównywałam z moją listą. I słuchajcie, tak jak najbardziej, jeśli chodzi o pierwszą babeczkę, to mam wszystkie muliny. Powiem Wam, że to jest takie przyjemne, że już mam tak duży zbiór tych mulin, że wiecie, tylko tutaj czytałam numer siedem siedem pięć, mam, numer siedemset trzy, mam, numer dziewięćset pięć, dziewięćset pięć, a czy ja sprawdzałam dziewięćset pięć? Już patrzę, bo tego nie kojarzę. Mam. Super, cieszę się, mogę zaczynać. Dzisiaj spotykamy się w niedzielny poranek. Właśnie chyba niedziela to jest najlepszy dzień dla mnie do nagrywania, bo niedziela po śniadanku nie trzeba się nigdzie spieszyć, można się zrelaksować i można na spokojnie nagrać film, ale nie dziś. Nie dziś, bowiem zaraz wybieram się do sąsiadów. Mam tak czterdzieści minut i oczywiście zasiadam tutaj do nagrywania z kawą. No i właśnie w ciągu tych czterdziestu minut chciałabym dograć <laughs> do wstępu właściwie, który, który nagrałam kilka dni temu, resztę filmu i już dzisiaj go wyedytować i puścić w świat. Mimo że moje babeczki nie są gotowe, ale postanowiłam, że efekt końcowy zobaczycie w następnym odcinku, a ten, a ten film już zakończę, bo jakoś nawet mam sporo do powiedzenia, <laughs> może trochę mniej do pokazania, ale mam też coś do pokazania, więc zacznijmy już. Dlaczego macie na ekranie babeczki? Tfu. <laughs> Dlaczego macie na ekranie słodycze? Tak jak powiedziałam, za chwilę wychodzę do sąsiadów na herbatkę. W ogóle jak... Znaczy w ogóle miło, że się spotykamy, ale mm, pani sąsiadka jakiego ma fajnego męża, bo y, mówi, że y, upiecze nam gofry, a my będziemy sobie mogły porozmawiać. Fajnie, nie? Także nie, nie będę jadła drugiego śniadania.
Skoro mają być gofry. No a skoro idę w odwiedziny, to stwierdziłam, że no dlaczego Wam o tym mówię? Że dlatego, że o, o wielu rzeczach y, mówię. Y, jedna herbatka y, już z mojej kolekcji wyjedzie, bo właśnie postanowiłam, że y, idąc z wizytą zabiorę ze sobą herbatkę. No wiecie, ten grudzień jest taki szary, no listopad też. Właściwie listopad chyba jeszcze bardziej szary, bo w grudniu właśnie jak już czekamy na te święta, to jest jakoś tak radośnie. Lampki już się pojawiają świąteczne. Także jedna herbatka wyjedzie. No i w ogóle stwierdziłam, że ja powinnam wcześniej te herbaty w ten sposób zaprezentować, a nie wyjmować z lnianej siaty. Także wybrałam dla nich tą herbatę i kupiłam takie czekoladki, marcepanki z Lubeki. One są pyszne, to po pierwsze, bo mam je już tutaj w moim słoju. Są pyszne to raz, a po drugie mają bardzo ładne opakowanie. Dla siebie kupiłam takie bardziej ekonomiczne, a nieco brzydsze opakowanie, może tak, no ale wiecie, ja tam to wyrzuciłam, a to wszystko przerzuciłam do y, słoika, natomiast w podarunku wzięłam takie ładne w takim y, starym stylu. Może to się mniej y, opłaca kupić, ale myślę, że y, robi wrażenie, także taki podarunek mam y, dla sąsiadów. A jeszcze a propos y, Lubeki. Y, Ja to kupiłam, ponieważ te marcepanki są dobre i tutaj zaraz obok mojego domu jest sklep z produktami niemieckimi, ale mm, przypominam sobie, ja kiedyś byłam w Lubece i właśnie wróciłam z marcepanami. I słuchajcie, wczoraj wieczorem zachodziłam w głowę. Ja w ogóle nie mogę sobie przypomnieć, co ja w tej Lubece robiłam. Gdzie spaliśmy. Nawet nie mogę sobie przypomnieć czwartej osoby, która była z nami. To znaczy mam wątpliwości, dwie, dwie oso- mam na myśli dwie osoby. To może tej osoby, której, której jestem pewna, zapytam o szczegóły. No, mogłabym jeszcze zdjęć poszukać. O, mam jedno zdjęcie, chyba na Facebooku. Właśnie, słuchajcie, Lubeka. O, może ja Wam jeszcze to pokażę. Nie, ja mieszkam w Gdańsku. Nie wiem, czy pamiętacie. Ja mieszkam w Gdańsku i właśnie y, będąc w Lubece, wstawię Wam to zdjęcie. Y, idąc ulicą, y, znalazłam herb Gdańska. I w ogóle Lubeka, jeżeli chodzi o budownictwo, jest bardzo podobna do Gdańska. No i tak się zastanawiałam, co tu robi herb Gdańska. Wiecie, okazało się, że to są miasta partnerskie. To tak na marginesie. Dobra, temu już dziękujemy.
No i teraz zobaczmy, jak prezentuje się babeczka. Jak to Wam pokazać? O, może w ten sposób. Babeczka na dzień dzisiejszy prezentuje się tak. To są nitki do zaszycia. Czasami jest mi ciężko się przebić pod spodem, bo tam na plastiku to jest dosyć ciasno i, i, i nieelastycznie. Więc jak jest możliwość, żeby je zaszyć, no to, to tutaj sobie wiszą i czekają na zaszycie. Papilotka prawie jest skończona. Już teraz wyszywam babeczkę i zaraz pojawi się ten kapelusik świąteczny, czapeczka świąteczna. Nadal nie jestem przekonana co do wykończenia. Poczekajcie chwileczkę, zaraz przyjdę. To znaczy, ja tylko idę do stołu. Moja pierwsza myśl to była, żeby zrobić magnesiki, bo co z takim maleństwem zrobić? Mam magnes, ale to będzie tylko na jedną babeczkę. To jest tak naprawdę, o zobaczcie, Twój szczęśliwy dzień, kalendarz z dwudziestego pierwszego roku, ale zostawiłam go sobie właśnie, żeby, wiecie, może, może przyda się magnesik. No i odkleiłam już to, co mnie nie interesuje, ale potem przykleiłam z powrotem, bo ten klej, słuchajcie, jest bardzo dobry i właściwie nie musiałabym stosować żadnego innego, żeby przykleić swoją babeczkę, więc na razie przykleiłam Twój szczęśliwy dzień z powrotem. No i tak, albo to. Wiem, że można kupić takie arkusze, tylko nie wiem, czy w takim papierniczym, stacjonarnym. Na pewno na Allegro widziałam to. Natomiast miałam jeszcze kolejną myśl, że te babeczki są dosyć duże. Będą dosyć duże i się zastanawiam, czy taki wielki magnes to jest fajna rzecz. Patrzę za czymś, żeby Wam pokazać skalę tego. <laughs> Może, może do palca, dobra, bo nie mam nic innego tutaj. Zobaczcie, sama papilotka jest taka. Ten kapelusik jeszcze będzie drugie tyle. Czy nie lepiej zrobić jednak zawieszkę na choinkę? Na choinkę, czy tam na cokolwiek. Na przykład moja siostra robi sobie piękną dekorację w kuchni. Wiesza taką gałązkę, zwykłą gałązkę, taką łysą, brązową, taki kijek właściwie. Oplata to światełkami i na tym zawiesza różne dekoracje. I to ma przyklejone w kuchni do kafelek. Wygląda to bardzo fajnie. Można też oczywiście gałązkę taką W sensie choinkę, gałązkę choinki też powiesić, prawda? Też będzie fajnie wyglądać. Dobra, to tyle. No i tutaj sobie już zaczęłam obcinać, bo byłam ciekawa, jak to będzie wyglądać po obcięciu. Trochę się zastanawiam, czy nie lepiej było wziąć kanwę plastikową przezroczystą. Kiedyś ona mi się nie podobała, jednak jak teraz tam widziałam parę ozdób w internecie, to, to tak się zastanawiam, czy tam to nie byłby lepszy wybór, ale już w tym roku te ozdoby zostaną na tej plastikowej, nieprzezroczystej. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o babeczki. Powiem Wam, że wyszywa mi się to fantastycznie. Naprawdę, czasami warto sięgnąć po jakiś nowy haft. Wtedy jest taka nowa energia. No, no i bardzo fajnie. Kto to mówił? Ostatnio nadrabiam filmy hafciarskie, to znaczy może nie nadrabiam, ale wróciłam do oglądania, tak pilnego oglądania. Zresztą ja mówiłam, że jak wyszywam moją kafejkę, to ja tam muszę się dosyć mocno skupiać i nie za bardzo mogę słuchać równolegle czegoś. Natomiast przy takiej pracy jak najbardziej i obejrzałam kilka Waszych filmów hafciarskich i wydaje mi się, że to Ania miała wątpliwości, jak wyszywa się na kanwie plastikowej, ale że zdaje się, że dziewczyny sobie chwalą, tak, bardzo sobie chwalę, fajnie się to wyszywa. Fajnie się to wyszywa. A i teraz właśnie kolejne filmy mnie zainspirowały do czegoś. Zauważyłam, że u chyba trzy osoby obejrzałam film Magdy, Zamotany świat Magdusi, i Magda otwiera, otwiera kalendarze, chciałam powiedzieć. Obejrzałam jej film i tam Magda wspomina, że chyba jeszcze dwie osoby oprócz niej wyszywają codziennie kalendarz adwentowy. Bardzo fajny pomysł. Z tym, że ja nie lubię się zobowiązywać, że coś zrobię danego dnia. To znaczy nie chcę sobie narzucać, nie chcę sobie narzucać, chwilkę, idę oczywiście kota wpuścić z balkonu tym razem. Nie chcę sobie narzucać, że któregoś dnia muszę coś konkretnie wyszyć, bo potem mi to nie wychodzi i się frustruję. Więc tak, dziewczyny podjęły wyzwanie, że wyszywają kalendarze adwentowe. Uważam, że świetny pomysł i fajnie się to ogląda. No to tak wprowadza w ten klimat świąteczny oczekiwania na święta i pomaga przetrwać ciemny grudzień. I jeszcze, o, najbardziej mnie zainspirował film Mini Krawcowej, gdzie Iwona pokazywała swój kalendarz.
Coś mi się przekręca ekran. Swój kalendarz, który rozłożyła sobie na kilka lat. Kalendarz adwentowy, który rozłożyła sobie na kilka lat i wyszywa sobie obrazeczki według własnego uznania. Zero frustracji. W ogóle Iwona w swoim filmie jeszcze namówiła mnie do obejrzenia, wszystkich nas namawiała, ale ja nie widziałam chłopów. I wczoraj sprawdziłam, czy jeszcze gdzieś są grane, no bo jestem spóźniona chyba o półtora miesiąca, prawda? No właśnie, słuchajcie, gdzie ja byłam? Nie wyszywałam, nie nagrywałam, nie oglądałam filmów. Tak, ale już wracam do życia. Także chętnie wybrałabym się na chłopów i sprawdzałam, że jak najbardziej jeszcze są grane. Chyba się wybiorę w, we wtorek, bo u nas są w tym najbliższym mnie zresztą kinie tanie, tanie wtorki. Okej, to mamy to. Aha, no i właśnie mm, po obejrzeniu filmy, filmu Iwony, w którym opowiadała o, o swoim y, kalendarzu, <laughs> który nie jest kalendarzem, y, tylko wyszywa niezależnie od daty. Y, pomyślałam, no w ogóle po tych filmach nabrałam takiej ochoty, żeby też wyszywać coś świątecznego. I wiecie, znaczy wyszywać coś świątecznego, no przecież te babeczki też będą świąteczne, ale ja mam nadzieję, że ja je niebawem skończę. Dzisiaj, jeżeli po południu będę miała czas, to mam nadzieję, że już przejdę do backstitcha, bo backstitch jest. Ale chciałam Wam pokazać, już tutaj mam na sadze, że zakupiłam taki oto obraz. Może tutaj w symulacji. Być może znacie, jest to obraz autorstwa Polu Stitch. Ona ma, na, ona ma swoje prace wystawione na Instagramie. A ten obraz, ten wzór podobał mi się jeszcze jak Polu Stitch była na Etsy. Teraz ma jakąś inną stronę do zamawiania jej schematów. No i ten wzór chodził za mną już od trzech lat. Od trzech lat bardzo mi się podoba, ale przecież ja ciągle jestem zajęta i ciągle mam jakieś inne rzeczy do wyszywania. No a teraz stwierdziłam, że to jest ten czas. Na razie odkładam wszystkie inne i chcę się cieszyć tym, tą atmosferą przedświąteczną, czekać na święta, właśnie wyszywając ten obraz. Przyznajcie, że jest przepiękny. Bardzo mi się podobają te, te niebieskości w połączeniu z brązem. Pięknie to wygląda, ale właśnie te niebieskości naprawdę kojarzą mi się z taką, z takim silnym mrozem, taką prawdziwą zimą. Także tym właśnie wypełnię grudniowe dni. Brakuje mi tutaj, chciałam powiedzieć, że kilku kolorów nitek, ale to nie jest, słuchajcie, tak mało, bo cały wzór, yy, mogę już położyć ten tablet, yy, cały wzór to yy, trzydzieści trzy kolory, a nie pamiętam, czy są blendy, ale na pewno są yy, półkrzyżyki, French noty, nie wiem, czy petitki, nie pamiętam. No i oczywiście backstitch, dużo backstitcha, ale on naprawdę robi robotę. Hmm. Czy ja już powiedziałam? Bo się rozkojarzyłam. trzydzieści trzy nitki, z czego chyba z dziesięć mi brakuje, więc całkiem sporo. Ale jeszcze nie wyszywałam widocznie takiego obrazu w tych niebieskościach. Coś tak go słabo widać. Może tak będzie lepiej. Niestety nie chcę stać. No trudno. Teraz to już nic nie widać. O! No i tak, y, będę się już z Wami żegnać. Y, zaraz jeszcze muszę wyskoczyć w piżamce, bo wiecie, jak to niedzielny, <laughs> niedzielny poranek, to można w piżamie posiedzieć. No ale zaraz będę wychodzić już do sąsiadów. A jak wrócę, to będę chciała ten film zmontować. Zmontować, potem on będzie się zgrywał, a ja wybędę na spacer, bo dzisiaj jest piękne słoneczko. A po powrocie wrzucę na YouTube i będziecie mogli się już wieczorem dzisiaj cieszyć tym filmem. Tutaj jeszcze dogram fragment, bo w poprzednim odcinku było o malowaniu po numerach, a wczoraj byłam u siostry, obchodziłyśmy jej imieniny i pokazywała swoją pracę, to malowanie po numerach, to pokażę jej, pokażę Wam, jak wygląda jej praca, jaki obrazek wybrała, jak wygląda, ile ma pomalowane. No i tak, już nie będę się potem z Wami żegnać po, po doklejeniu tamtej części.
I daję tą część na koniec, bo jeśli ktoś nie jest zainteresowany malowaniem po numerach, to może sobie na, na tym, w tym momencie film już zastopować. Żegnam się z Wami, życzę przyjemnego wieczoru i do usłyszenia wkrótce.
Wybrałam uliczka we Włoszech.
A wybrałaś miejsce, gdzie będzie leżeć?
Gdzie będzie wisieć? No, no prawdopodobnie będzie wisiał tutaj.
Co ja gadam leżeć? A to jest wzdłuż, nie? Ogólnie.
To jest tak w pionie, nie?
No to w pionie to tak, no.
O tak to będzie.
No. Mhm.
No co, no. Może pasować.
Pokaż mi. Te wszystkie plamki to już pomalowane?
No, to jest pomalowane. I tu są naniesione dopiero dwa kolory. I ta jedynka to...
Fiolet.
No. I ta jedynka to dużo było.
O wow, ale kolano mi boli.
Fiolet to jest, tak?
No i wygląda, jakby tylko jeden kolor był naniesiony, a tu już są dwa. Bo tu jest jedynka i dwójka. I tak zaczęłam, że będę pierw jedynki robiła, a potem dwójki.
Boże święty, jakie to jest maleństwo.
I te niektóre to są takie dziubuńki.
Aż mi telefon nie chce wyostrzyć.
No, może tak weź.
Tak prześwietla.
A dużo masz jeszcze te jedynki i dwójki do zakoń- do kończenia?
Dobra.
No, ja zrobiłam tylko tą stronę, tu, tą, nie? Bo tak sobie kładę, że tylko tą stronę robię, a potem będę tą robić, więc dwójkę tu robiłam, ale tu jeszcze mam nieskończoną. Tu nie ma dwójek. Ale nie wiem, ile jest tu.
Mhm.
Bo ta, ta była niebieskawa jedynka, a ta jest taka bardziej w szary. I tutaj to są kamienie, bruk taki, nie? Po deszczu, więc tutaj kolorystycznie to się wszystko pogubi. No ale to te roboty jest, ja nie wiem, od cholery.
Od cholery.
Ale jestem ciekawa efektu.